Osiemnasta kolejka FOGO Futsal Ekstraklasy. Zaglądamy do hali sportowej w Katowicach-Szopienicach, gdzie A Z S Uniwersytet Śląski podejmuje dzisiaj Futsal Świecie. Tutaj jeszcze mała uroczystość, uhonorowanie Michała Kubika, który niedawno rozegrał swój ostatni mecz w kadrze narodowej. Tam Widzew zremisował cztery do czterech z Wametem Gmina Sierakowice. Starcie Red Dragons P B F C Toruń. A mecz rozgrywany oczywiście zakończył się wynikiem trzy do czterech, a my mamy pierwszego gola w tym starciu. Kapitalnie tutaj zachował się Cyman. Ma pretensje tutaj do swoich podopiecznych trener Marcin Waniczek, żeby bacznie obserwowali to, co dzieje się na parkiecie. Kapitalny przechwyt Panter, kolejne uderzenie. Goście. Elster, podanie przed pole karne, tutaj złożył się do strzału Zaręba. Kontratak A Z S-u. Poszedł na przebój Dominik Wilk. Jeszcze odzyskał piłkę Popławski, zagrywa na prawą flankę, jest tam Mrowiec. Wrócili już jednak do defensywy i odbudowali ustawienie zawodnicy Panter. Wyprowadza kontratak Czyszek. Próba przerzutu piłki nieudana. No, znowu dobry przechwyt w środkowej strefie Mrowca. Kontratak Akademików, czy uda się dograć piłkę w pole karne? Tak jest! Jeden do jednego! Świetnie wykończył tą dwójkową akcję Wilk. I w Katowicach mamy remis. Chociażby jeszcze właśnie z Davidsonem Silvą w składzie. Teraz jednak kapitalny przechwyt i słupek ratuje ekipę z Katowic przed utratą gola. Skupmy się obecnie na rywalizacji w lidze. Jeszcze okazja dla futsalu Świecie. Musi uderzać na bramkę Cyman! Broni Kozłow. W takich okolicznościach padła pierwsza bramka w tym spotkaniu dla futsalu Świecie. Teraz kapitan! Mrówczyński. Próba dogrania piłki do Inacio. Przejął jednak futsalówkę Elsner. Elsner. Inacio! I teraz instynktownie nogami obronił ten strzał Brazylijczyka Kozłow. Robi to dalekim wyrzutem. Mrowiec, nie ma faulu, spore zamieszanie w polu karnym. I jeszcze Kubik, i jeszcze Wilk, ale nie udało się skierować futsalówki do siatki.
Popławski. Kubik. Kubik świetnie wypatrzył kolegę z drużyny, konkretnie Wilka. Wilk upolował gola numer dwa w tym meczu dla swojego zespołu. Z tego słyną w tym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy zawodnicy Waniczka. Kozłow długo teraz zwlekał z rozegraniem futsalówki. Przejmują piłkę w środkowej strefie zawodnicy Świecia. Okazja! I Cyman trafia w słupek, aż złapał się za głowę Czyszek. Kozłow. Popławski. Mrowiec! Inacio. Inacio uderza. Jeszcze dobitka i gol! Kaczkowski doprowadza do remisu. dwa do dwóch w Katowicach. Prawdziwy lis pola karnego to gracz, który ma już na karku trzydzieści jeden lat, a którego piłka czasem szuka w polu karnym. Uderzenie z dystansu i z najwyższym trudem obronił tę bombę Popławskiego Bartosz Piotrowski. Popławski chciał strzelić piłkę w pole karne, przejmuje piłkę Tawo, zagrywa na prawą flankę, Zaręba! Przegrał ten pojedynek z Kozłowem. Piotrowski. Wysoko zawiesił futsalówkę. Szymon Kocieniewski pojawi się na parkiecie w ekipie ze Świecia. Tutaj kapitalne uderzenie z dystansu wylądowało na obramowaniu bramki. Jastrzębski, Widuch, Matlęga. Oni mają tutaj dać tą jakościową zmianę. Uderzenie z dystansu i gol! Czyszek! trzy do dwóch Pantery prowadzą w Katowicach. Niewiele miał do powiedzenia przy tym strzale golkiper, ale tutaj odpowiedź Łapy. Teraz dobry przechwyt Popławskiego, który trafił tylko w boczną siatkę. Dwie minuty do końca. I pojawia się jako lotny golkiper Śmiałkowski. Mrowiec.
Łapa, Popławski, Kubik, Śmiałkowski, jeżeli będzie miał optymalną pozycję do oddania strzału, to uderzy na bramkę, ale szybciej e, robi to Mrowiec. Out dla A Z S U, czterdzieści sekund do końca. E, Kubik. Wyżej teraz podchodzą w pressingu zawodnicy ze Świecia, przekroczyli przepisy, wznawia grę Kubik, robi to bardzo szybko, Popławski, Łapa, Lutecki, zmienia pozycję Mrowiec, uderzenie z dystansu Popławskiego, ale piłka mija cel. Daleki wyrzut Piotrowskiego, spore zamieszanie. czternaście sekund do końca, tutaj wszystko trzeba postawić na jedną kartę. To jedna z ostatnich akcji ofensywnych akademików. Kubik, Łapa, Kubik, Kubik strzela, łapie Piotrowski futsalówkę, jeszcze uderza na bramkę rywala, ale nie trafia w jej światło. Mecz osiemnastej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy pomiędzy A Z S-em, Uniwersytetem Śląskim Katowice a Futsalem Świecie kończy się wynikiem dwa do trzech.